Kolejny temat dzisiaj, który się może przewinąć, to taki z mojej strony. On się rzadko zdarza, ale był taki moment, że się zdarzał. Nie wiem, z czego to wynikało. To zaufanie do terapeuty. Zaufanie do człowieka, do którego się przychodzi, stawia pieniądze, poświęca swoje zdrowie i nie przychodzi tutaj traktować tej osoby jako wroga, czyli pytania typu, ja rozumiem, bo czasami terapie są bolesne, czasami trzeba coś rozłupać delikatnie, żeby to się naprawiło. Pytania typu, czy pan mi zrobi krzywdę, czy nie zrobi krzywdy, nie są na miejscu. Natomiast to nawet nie o to chodzi, bo te pytania to się zdarzają raz na 1000. Natomiast bardziej chodzi mi jakby o ogólne nastawienie. Odbieram czasami <clears throat> takie wrażenie, ono się, mówię, rzadko się zdarza, ale jest. I dlaczego zwróciłem na nie uwagę, zwłaszcza u osób zarejestrowanych czy zapisanych przez najczęściej mężów swoich żon. Tak, dobrze? Dobrze. I oni do końca przychodzą z taką nieufnością, bo twierdzą, że nic im nie jest, żona twierdzi, że im coś jest. I jakby zawsze jest takie pytanie, no ale po co, na co i nie ma tego zaufania terapeuty. Ja odradzam od pewnego czasu <clears throat> zapisywanie swoich bliskich bez konsultacji z nimi, jakby ich chęci do tego, żeby tu przyjść, bo uważam, że każdy z nas powinien do tego dorosnąć i to jest każdego z nas decyzja, tak? Jeżeli ja osobiście do mojej żony zadzwonię i powiem, zapisz mnie do tego, tego lekarza albo do okulisty, bo nie mam teraz momentu, czasu, a ty będziesz się tam po drodze czy coś, jasne, to jest moja decyzja. Ale często jest tak, że chcemy komuś zrobić dobrze, a wiecie, jak to jest z tym zrobieniem komuś dobrze. No i wynika z tego tak, że potem ta osoba nie przychodzi, a jak przyjdzie, to już jest taka nieufna, a po co, na co, jest nastawiona wrogo, wrogo w teorii, można tak ująć. Natomiast ta energetyka nie jest taka, jakby mogła być. Dlatego jeżeli jesteś osobą, która została zapisana przez swoją żonę albo męża, albo brata, albo siostrę i chcesz jednak, że zrobisz im tą przyjemność i przyjdziesz, bo oni się o ciebie martwią, bo cię zapisali, a tobie nic nie jest, to przyjdź z uśmiechem nastawieniem, ponieważ tak to możesz naprawdę fajne rzeczy odkryć, fajne rzeczy pozmieniać i będzie naprawdę dobrze. A jeżeli jesteś zdrowy, dobrze się czujesz, a oni przesadzają, to też do tego z terapeutą się dojdzie, się porozmawia i <clears throat> można z tej wizyty wyczerpnąć fajne jakieś informacje, pogadać, zrobić sobie fajną terapię, poustawiać kręgosłup, zluzować całe ciało. Co za tym idzie, po prostu wynieść z tego jak największe korzyści i albo się umówić za jakiś długi, długi czas, albo wcale się nie umawiać, albo się dzwonić na telefon. Natomiast <clears throat> przyjść takim zaufaniem, że przyszedłem tu po coś, a nie, że ktoś mnie wysłał. Ja wiem, że czasami to jest trudne do zrobienia, ale jak ktoś może zobaczy ten filmik, a jest w takiej sytuacji, to może mu się zmieni, ponieważ od strony, ja to mówię od strony swojej terapeutycznej, siedząc w gabinecie tyle godzin, I spotykam się z tym, teraz mówię, teraz staram się odmawiać, mówiąc, że nie, nie, spokojnie, natomiast większość jest pozytywnie nastawiona, ale czasami się zdarzą takie perełki, że no, trzeba niestety się tutaj troszkę na początku zgrzycić, a później już jest fajnie, natomiast to jest niepotrzebne, nie? No bo warto nastawić się zawsze do kogoś, żeby przyjść z uśmiechem, mimo tego, że nas boli. Ponieważ nasza praca, nasza rola ludzi, którzy prowadzą gabinety, którzy pracują, jeżdżą po domach, pracują w swoim zawodzie, uczą się tyle godzin, wiedzą, jakie mają ze sobą ryzyko, wiedzą, czym to się je, borykają się tak jak z innymi w innych zawodach rzeczami, które nas blokują nieraz, nieraz nam nie pozwalają wielu rzeczy zrobić. No my nie jesteśmy niczyimi wrogami, ani nie jesteśmy jakimiś wyzyskiwaczami, ani czymś innym, tylko robimy swoją robotę. Staramy się, żeby było jak najlepiej, ponieważ z tego żyjemy. Jeżeli z tego żyjemy, no to uważam, że każdy z nas na swoim poziomie wiedzy i podejściu do pacjenta, no stara się zrobić tak najlepiej. Przynajmniej tak jest z mojej strony. Jeżeli gdzieś tam potrzebujesz kogoś w swojej okolicy, zawsze możesz napisać, to gdzieś tam się kogoś znajdzie z polecenia. No więc mówię, zaufanie terapeuty i chęć odbycia wizyty to bardzo fajny czynnik, który może naprawdę tą wizytę wnieść na wyższy poziom, taki naprawdę efektywny, bo nie ma sensu przychodzić z nastawieniem na nie, nawet jeżeli, mówię, ktoś nas na tą wizytę dla naszego dobra zapisał. Trzymajcie się, do usłyszenia, cześć.